Jesteśmy na torze kartowym w Starym Kisielinie, gdzie organizowane jest szkolenie motocyklowe przez Mirka Bożka. Mirku, powiedz mi, na czym polega takie szkolenie i czemu służy?
Może zacznę od tego, że szkolenie rozpocząłem 3 lata temu, ponieważ zobaczyłem moich kolegów, jak poruszają się motocyklami sportowymi po drogach i włos się jeży na głowie, jakie oni błędy robią. Wziąłem ich na tor, pokazałem im parę rzeczy, które są niezbędne, żeby pokonywać bezpiecznie zakręty i okazało się, że oni kompletnie nic nie wiedzieli o tym. Ja byłem przekonany, że każdy, kto jeździ na motocyklu, zna pewne prawa fizyki i wie, jak się zachować. Jeżdżę od 4. roku życia, gdzie mój ojciec mnie jakby wszystkiego nauczył i ja to jakby wyssałem z mlekiem matki, więc dla mnie to jest normalne. A ludzie, motocykliści, którzy zaczynają jeździć i nie mają doświadczenia, czy to w krosach, czy w innych dyscyplinach motocyklowych, po prostu nie wiedzą, jak się poruszać na tych motocyklach. Dlatego 3 lata temu zorganizowałem pierwsze szkolenie i doprowadziłem do tego, że przez 3 lata układałem całość szkolenia według ludzi, którzy są na torze. Polega to na tym, żeby nauczyli się luźno prowadzić motocykl, patrzeć w zakręt, odkręcać manetkę gazu wtedy, kiedy trzeba i jeździć prawidłową nitką toru. Jest bardzo wiele osób, które chwytają już po jednym szkoleniu, a jest gro osób, które po drugim, trzecim szkoleniu. Nie było jeszcze osoby, która by powiedziała, że to szkolenie nic jej nie dało. Każdy, kto przyjeżdża, na początku się boi i stresuje, ponieważ pierwszy kontakt z torem, już sama nazwa, jadę na tor, czy to wyścigowy, czy kartowy, stresuje każdego motocyklistę. A jest to bezpieczeństwo przede wszystkim. Są tu strefy buforowe. Nie ma ani znaków, ani krawężników, ani innych uczestników ruchu drogowego w przeciwnym kierunku. Nie ma świateł ani wyjazdu z boku. Nie ma dzieci ani niebezpieczeństw takich jak kamienie czy nieczystości. Tutaj możemy czystą technikę trenować i tutaj jest bezpiecznie, nie na drogach. Na drogach jest po prostu dżungla. Tam już trzeba umieć wykorzystywać to wszystko. A tutaj jest typowy tor, typowe miejsce, gdzie ćwiczymy, gdzie uczymy się odruchów właśnie sytuacji awaryjnych. I na tym polega to szkolenie. Mamy w skrócie zrobioną w pigułce wszystkie techniki, jakie musi wykonać kierowca, żeby bezpiecznie pokonać zakręt, czy na przykład wyhamować przed przeszkodą.
Ile trwa takie szkolenie?
Szkolenie to jest jeden pełny dzień, 7 sesji 20-minutowych. Wcześniej, dzień wcześniej, od 16 godziny przeważnie zaczynamy i 3-4 godziny jest wykład. Razem z ćwiczeniami anaerobowymi wprowadziłem takie ćwiczenia z piłeczkami do tenisa, które po prostu nie tylko pomagają im się rozluźnić, ale ja sprawdzam ich refleks, ja sprawdzam ich rozciągnięcie. Pamiętajmy, że to motocyklista jest najsłabszym ogniwem motocykla i muszę sprawdzić, czy dany kierowca, który będzie uczestniczył w szkoleniu, nadaje się do grupy A, czy do grupy B, czy do grupy C, bo jest podział na grupy i ładnie w każdej grupie jest ulokowanych 15 osób i one mają osobne jakby toki nauczania, bo grupa A najszybsza ma troszeczkę inaczej prowadzone szkolenie niż grupa C. W tym roku 700 osób przewinęło się przez szkołę, co daje po prostu obraz, jak potrzebna jest taka szkoła, jak ludzie chcą przyjeżdżać. Dzisiejszy odcinek kręcimy pod koniec października, gdzie powinniśmy już dawno chodzić w szalikach, w czapkach i tak też robimy. Jest 2-3 stopnie w nocy, a my rano wyciągamy motocykl już od godziny 7 i jeździmy po torze. Czy on jest mokry, czy on jest suchy, jeździmy po torze, uczymy się, ponieważ jest taka potrzeba, bo jeżeli by jej nie było, nie byłoby tu ludzi.
Jesteśmy dzisiaj na torze kartowym w Starym Kisielinie. Powiedz mi, czy dużo jest takich miejsc w Polsce, na których można doskonalić swoje umiejętności jazdy i w bezpieczny sposób jeździć?
Coraz więcej jest takich miejsc, jest ich mnóstwo. Oczywiście to jest żart. Nie ma takich miejsc. To jest największa bolączka naszej polskiej rzeczywistości. Buduje się coraz więcej stadionów, a nie buduje się torów kartowych czy crossowych. Zamyka się je wręcz, po prostu ucina się możliwość trenowania. Jeżeli się zobaczy na liczbę motocykli 5 lat temu, a teraz, ona wzrosła nie 100%, nie 200, a prawie 1000.
Mirku, powiedz mi, jak myślisz, z czego wynika stereotyp motocyklisty dawcy narządów?
Motocykl jest nowoczesną wersją Konia, wierzchowca. Na początku każdy mężczyzna chciał mieć swojego wierzchowca, swojego konia. Na tym koniu zawsze galopował, zawsze chciał być szybszy od drugiego. Zawsze chciał pokazać, że jego koń jest najszybszy, potrafi zrobić najlepsze sztuczki, potrafi przeskoczyć najwyższą przeszkodę. Siadając na nowoczesnego konia, czyli konia mechanicznego, motocykl, mężczyzna się nie zmienił. Dalej chce być najszybszy, dalej chce zrobić najlepszą ewolucję i dalej chce być postrzegany na tym motocyklu jako najlepszy mężczyzna. I robiąc rzeczy, które nie powinno się robić na ulicach, chcą się wyróżnić i pokazać. Czy to w jeździe na jednym kole, czy na przednim kole, czy wchodzić na kolano w zakręcie, gdzie jest ruch dość ciasny, gdzie używa się zjazdu z autostrad do ćwiczenia, żeby pokazać koledze, że jest się szybszym. Stwarza się zagrożenie. I widzący ludzie obok w samochodach tych motocyklistów mówią, że to są dawcy. Dlaczego? Wiele osób, młodzieży, myśli, że motocykl, który jest poniżej 600 cm, jest motocyklem słabym. Zaczyna kupować motocykle od 600. I taki motocykl potrafi niestety, ale zabić w rękach młodego kierowcy. On nie opanuje tego. Jeżeli jeszcze kupi motocykl o pojemności 600, o specyfikacji supersportowej, nie ogarnie tego. Te motocykle są zrobione tak, aby jak najmniejsza ingerencja wprowadziła te motocykle na tor. I dlatego kupując taki motocykl rozbijają się często młodzi ludzie. Nie tylko giną, ale są też po prostu wypadki, gdzie widzą to inni uczestnicy ruchu drogowego i nazywają ich dawcami. A gdyby to się wszystko przeniosło na tor, nie byłoby takich sytuacji. Powiem tak, przez 3 lata zauważyłem, że kto przyjedzie litrowym motocyklem na szkolenie, pojeździ jedno szkolenie, później drugie, to mówi mi tak: Mirek, miałeś rację, sprzedam litrowy motocykl, kupię 600 i kupię sobie starą 600 na tor, żeby nią poszaleć, żeby nie było mi żal rozbić litra, a na drogi kupię sobie turystyczny motocykl. I to jest piękna rzecz, ponieważ od razu cieszy się żona, bo ma większą zadupek, gdzie może sobie siąść, może spakować sobie nawet żelazko do kufra. Chłopak jest zadowolony, bo jest wygodnie i nie musi szaleć. Dlaczego? Bo jeden dzień na torze to daje 2 tygodnie odpoczynku. Nie chce nam się później już jeździć. Ja już nie chcę patrzeć na motocykl po jednym dniu na torze, bo jestem wymęczony, jestem zajeżdżony. Od Szóstego roku życia otworzyłem szkółkę dla dzieci. Przyjeżdżają dzieciaki, które nie miały pojęcia, że motocykle istnieją. Wsiadają i jeżdżą. Przyjeżdżają kobiety, które mają powyżej 50 i z uśmiechem na twarzy mówią: Boże, dlaczego ja wcześniej tu nie byłam? Jak pięknie się jeździ. Ja po drogach teraz już mniej będę jeździła, ja tu będę za każdym razem. Co się okazuje? 65-letni chłopak przyjechał na Harley'u i mówi: całe życie jeździłem Harley'em, a teraz sobie kupię jeszcze sportową zabawkę 300, żeby pobawić się na torze. Czyli można w każdym wieku, na przestrzeni każdej pojemności wjechać na tor, dobrze się bawić, a przy okazji nauczyć się odpowiednich odruchów, przeruchów i działań na motocyklu w sytuacji awaryjnej.
So today is 15th of August and is the National Day of India. It's the Independence Day, 69 years from, I don't know exactly. And
Dzisiaj jest 15 sierpnia, święto narodowe w Indiach, Dzień Niepodległości. Oczywiście również w Leh jest duży festiwal, wszystkie szkoły pokazują swoje przedstawienia. Bardzo interesujące.
all the military schools, they are performing in front of the official and in front of the rest of the people of Leh.
This is the polo ground, so maybe they are playing polo here,
Jesteśmy w miejscu, gdzie na co dzień odbywają się rozgrywki polo. Myślę, że jest to wielozadaniowe miejsce dla festiwali i wydarzeń sportowych. Jest tutaj bardzo dużo uśmiechniętych osób.
which is very nice. People are smiling and having free water, a lot of soldiers, a lot of...
Po przyjeździe do Leh postanowiliśmy, że zdobędziemy najwyższą przejezdną przełęcz na świecie, Khardung La, która jest na wysokości 5600 metrów. Przełęcz jest oddalona tylko parę godzin jazdy od Leh. Aby otrzymać pozwolenie na wjazd na przełęcz, powinniśmy oddać nasze paszporty agencji turystycznej i zapłacić sporą prowizję. Nie do końca podobało nam się takie rozwiązanie.
3.
Ile osób? 3. Będzie 300 rupii każdy.
It's expensive.
To jest drogo.
Why do they don't give us from the...
Dlaczego sami nie możemy wyrobić pozwolenia?
Because you have to go through an agency.
Ponieważ trzeba to zrobić przez agencję turystyczną. Ale dlaczego? Ktoś powinien za was wziąć odpowiedzialność.
I take for myself responsibility.
Sam biorę za siebie odpowiedzialność. Po jakimś czasie udało nam się znaleźć wesołą agencję, która pomogła nam sprawnie wyrobić wszystkie formalności.
Mama, take his badge from me. I can't use it anymore. Anymore. It's getting down too dark to see. Feels like I'm knocking on heaven's door. Hey, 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 hey. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. So we're 5 kilometers.
Jesteśmy 5 kilometrów od Khardung La. Przełęcz jest tam. Droga nie jest taka zła. Przebywanie tutaj jest ekscytujące. Za 10 minut będziemy na najwyższej przejezdnej przełęczy na świecie.
10 minutes we will be on the highest motorable road in the world. So, very good.
The bikes are handling fine, struggling with the altitude.
Motocykle dzielnie znoszą wysokość. Jesteśmy już zaaklimatyzowani i nie mamy problemu z wysokością. Cieszymy się drogą i widokami.
So we're just enjoying the view and the road and Ladakh, baby.
Shri Ram ji Hanumat जी को गले लगाते हैं, हाँ गले लगाते हैं।
We're finally on Khardung Pass after 12 days of extraordinary adventure through India, Kashmir.
Po ponad 2 tygodniach jazdy przez Indię dojechaliśmy w końcu do Khardung La. Jesteśmy na wysokości 5600 metrów. Jest tutaj sporo motocyklistów i turystów.
You can see that there are many motorcyclists, many tourists. The bikes handled excellent, we handled excellent.
Motocykl i cała drużyna spisali się doskonale. Przygoda trwa dalej. Wspaniale jest być tutaj, na najwyższej przejezdnej przełęczy na świecie i prawdopodobnie w najwyższym miejscu, w jakim kiedykolwiek będę. Kto wie.
On the highest motorable road and maybe the highest point where I will be, or who knows. We thanks to all our friends and
Dziękujemy wszystkim naszym przyjaciołom i wszystkim, którzy pomogli nam w tej wyprawie. Jesteśmy dopiero w połowie drogi. Przed nami jeszcze powrót, który również będzie wielką przygodą.
there's also going back, which is another adventure. Jesus. Guys, how are you?
Chłopaki, jak się macie? Podekscytowani i szczęśliwi, że w końcu wyjeżdżamy.
Show me your faces.
Pokażcie mi swoje twarze.
We've been staying in Leh for 4 days. 2 for resting, 1 for getting up to Khardung.
Byliśmy w Leh 4 dni, 2 dni na odpoczynek, 2 dni na przełęcz.
We are ready to rock.
Pogoda jest idealna, potrzebujemy tylko śniadania i wyruszamy do Kargil.
The weather is perfect. Not forget. We just need a breakfast and we go into Kargil. After 2000 kilometers, this is the second time I put oil. Just
Po 2000 km drogi to jest drugi raz, kiedy dolewam olej. Tylko trochę. Spodziewaliśmy się większej konsumpcji oleju, ale jest dobrze. Potrzebuję tylko 100 gram.
so I just need like 100 and something grams.
Guys, there's the motour which is left.
Yeah.
There's. But I owe.
It's monsoon season, so finally we got some rain.
Jest monsun i w końcu zmokliśmy. Zatrzymaliśmy się na szybki posiłek. Wokół nas jest wiele osób, które nie widziały chyba zbyt wielu turystów.
Who haven't seen tourists, I think. And we are trying some
Będziemy próbować lokalnych specjalności. Jest deszczowo, ale nie zimno.
Jak tam? Dojechałeś?
No, udało się. Udało się. Motocykle są po prostu niesamowite. Dały radę 100%. Naprawdę.
Oh, look who is tired.
Kto jest zmęczony? Nie jestem zmęczony, to tylko temperatura i wilgotność.
temperature and the humidity. But I'm happy and sad in the same time. I'm sad that it's over, man. I'm sad
Jestem szczęśliwy i jednocześnie smutny. Jestem smutny, że to koniec. I szczęśliwy, że dojechałem cały w jednym kawałku.
that I did it. This is the last unpacking.
To jest ostatnie rozpakowywanie.
Thank you, sir. Thank you. In the morning, we won't have to pack again.
Rano nie będziemy musieli już się pakować, tylko ubrać czyste spodnie i wyjść na dobre śniadanie.
Just to take our shorts, our clean t-shirt, and go for a good breakfast.